Witam wszystkie wagi na odczycie miesięcznym na grudzień. Zobaczymy sobie, co w energii ogólnej, co Was zaskoczy, na co uważać w tym miesiącu, co słychać w związkach, co u singli i co w pracy, w finansach. Na końcu wyciągniemy sobie kartę rady i kartę przesłanie. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to zostań z nami na dłużej, a jeśli kolejny, to witam Cię ponownie. Przypominam, żeby odsłuchiwać swoje znaki z kosmogramów, przynajmniej trzy, ascendent, descendent, księżyc i słoneczny, no to w sumie najlepiej to cztery. Ok, i przechodząc do odczytu, zaczniemy sobie od energii ogólnej dla wagi na grudzień. Co się będzie działo w grudniu? Lis. Ok, jakieś tutaj intrygi, ploteczki, jakieś sekrety. Ktoś może być urodzony dziewiątego albo czternastego. Ktoś może być numerologiczną dziewiątką. Zobaczymy sobie później, o co to chodzi. Dobra, co zaskoczy wagę w tym miesiącu? Dwójka kielichów, ok. Na co uważać? Na ósemkę monet. Dobra, co dla związków? Eremita, ok. Dla singli. No dla singli to się chyba będzie działo, słuchajcie, bo energia zaczyna skakać. Zaraz zobaczymy jeszcze. Coś tu się chce wyrwać. No co? Nowy początek. Nie ma przypadków, słuchajcie. Coś tutaj się będzie działo dla singli. Dobra, praca, finanse. Siódemka mieczy, ok. No dobra, to przyjrzyjmy się, o co chodzi z tym lisem. Kto tutaj będzie plotkował? Co to za sekrety i intrygi? O kogo tutaj może chodzić? Głupiec, siódemka kielichów i wisielec, ok. W tym miesiącu, słuchajcie, bądźcie bardzo uważni. Analizujcie wszystko, co do Was e, przychodzi. Chodzi tutaj też o spryt i takie bycie troszkę jednak nieufnym wobec tego, co do Was przyjdzie, dlatego że ktoś może mieć jakieś tutaj ukryte zamiary. W tym miesiącu możecie zaczynać jakiś nowy start, otwierać sobie jakieś nowe drzwi. Może tutaj chodzić o kwestię, że po prostu będziecie bardziej spontaniczni w tym miesiącu, albo do Waszego życia będzie wchodziła jakaś nowa, świeża energia. Uważajcie tutaj właśnie na jakieś iluzje albo na jakieś fantazje. Mogą tutaj być w tym miesiącu jakieś niejasne sytuacje albo po prostu wybory. Możecie mieć więcej opcji, więcej osób Do wyboru, tak? Chodzi tutaj, że w tym miesiącu musicie się na chwilkę zatrzymać. Zmienić perspektywę spojrzenia na pewne rzeczy, zobaczyć coś z innej strony albo z punktu widzenia innej osoby. Trzeba tutaj też oczyszczenia czegoś. Może tutaj chodzić o Was albo o jakąś sytuację. Nie poświęcajcie się za bardzo w tym miesiącu dla kogoś albo dla czegoś, dla jakiejś sytuacji. Niektórzy z Was będą musieli na coś w tym miesiącu zaczekać troszkę dłużej. Ktoś może tutaj nie być szczery lub nie mówić Wam wszystkiego. Uważajcie na podstępy, na półprawdy, na jakąś manipulację. Nie wchodźcie w nowe rzeczy zbyt szybko, bo coś może być zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Więc po prostu trzeba więcej analizować i przyjrzeć się faktom, a nie tylko słowom. Nie wszystko błyszczy, co jest złotem, słuchajcie. I właśnie Wisielec mówi o tym, żeby się zatrzymać, żeby poobserwować, żeby poczekać, bo prawda się tutaj odsłoni. Też nie podejmujcie dużych decyzji, póki nie macie właśnie jakichś faktów. Możliwa sytuacja, która wygląda świetnie na początku, ale wymaga właśnie tutaj no, trzeźwego spojrzenia albo zobaczenia czegoś z innej strony, tak? Niektórzy z Was mogą zmienić patrzenie na kogoś albo na coś. Odkryjecie prawdę, która stoi tutaj za jakąś iluzją, za jakimiś kłamstwami, tak? I nowy początek jest tutaj dla Was możliwy w jakiejś sferze, tylko dopiero właśnie po odcięciu się od jakichś e, złudzeń. Możecie tutaj mieć w tym miesiącu osoby, które obiecują więcej niż mogą dać. Nie podejmujcie też właśnie tych decyzji z impulsu. Trzeba się tutaj na chwilkę zatrzymać i przemyśleć. Albo możecie mieć powrót kogoś, kto gra bardzo emocjonalnie. Ok, co Was zaskoczy? Dwójka kielichów. Mamy piątkę buław, czwórka kielichów i as kielichów. Zaskoczy Was jakieś spotkanie z jakąś osobą, z którą macie chemię. Okaże się, że tutaj między Wami jest bardzo silne połączenie. Możecie spotkać tutaj kogoś, jakąś bratnią duszę, z którą poczujecie, że od razu tam coś między Wami kliknęło, tak jakbyście się znali wcześniej. Możliwe w tym miesiącu, że zaskoczy Was jakiś konflikt z kimś albo rywalizacja. Może tutaj być kwestia jakiejś nagłej rozmowy na ostro, ale która też otworzy jakieś em, emocje. Może się tutaj pojawić jakaś konkurencja. Ktoś nowy może tutaj wkraczać do gry, może chodzić o kwestie zawodowe, ale i też relacyjne, słuchajcie. Zaskoczyć Was może zawahanie Wasze albo odmowa, jakaś chłodniejsza reakcja.
Oferta emocjonalna, która nie przekona Was od razu. Możecie w tym miesiącu też odrzucić jakieś zaproszenie albo jakieś opóźnienie spotkania może nastąpić. Natomiast mamy tutaj asa kielichów, więc będzie tutaj jakiś nagły przełom, iskra emocji właśnie po jakimś czasie stagnacji. Dla niektórych z Was start nowej relacji albo odświeżenie uczuć. Możecie dostać tutaj jakieś wiadomości, jakiś gest w Waszą stronę. Ktoś może Wam pokazać, że jest Wami bardzo mocno zainteresowany. Może tutaj być pasja między Wami, taka, takie działanie, wiecie, ogień. Lub po prostu jakiś kreatywny impuls dotyczący jakiegoś biznesu albo jakiegoś nowego ruchu, słuchajcie. Ktoś, kto nagle milczał, może się nagle odezwać do Was. Otworzy się na Was, tak? Dla niektórych z Was słyszę, że podczas jakiegoś konfliktu może dojść do wyznania uczuć. Albo dwie osoby mogą zabiegać o Waszą uwagę. Dla niektórych z Was relacja, którą uznaliście za umarłą, nagle wróci z nową energią. Możecie dostawać tutaj jakieś propozycje spotkania. Najpierw je możecie odrzucić, a potem możecie jednak zmienić zdanie. Osoba, która wcześniej Was ignorowała, zacznie walczyć jednak o kontakt z Wami. No i przyjdzie tutaj jakiś emocjonalny, słuchajcie, yy, przełom. Wyjdziecie tutaj z takiego, z takiej energii znudzenia, apatii, jakiegoś niezadowolenia. Przestaniecie jakby odrzucać coś, co do Was przychodzi. Ktoś tutaj wywoła w Was emocje. Tylko jakby najpierw możecie je zignorować. Więc widzę tutaj jakiś chaos, dystans, a potem jednak coś się tutaj zacznie między Wami dziać. No dobra, na co w takim razie uważać? Mamy ósemkę monet, trójka mieczy, as buław i piątka monet. W tym miesiącu uważajcie tutaj na przepracowanie, na branie na siebie za dużo, żebyście się nie skupiali tylko i wyłącznie na obowiązkach, bo będzie tutaj przede wszystkim brak równowagi. Uważajcie też, żeby ktoś nie wykorzystał waszej pracowitości. W tym miesiącu mogą być słowa albo informacje, które mogą Was zaboleć. Możecie się kimś rozczarować, na przykład ktoś, kto obiecał więcej niż daje, albo po prostu jakieś nieporozumienie, tak? Nie działajcie z impulsu, dlatego że jest tutaj bardzo duże ryzyko pochopnych decyzji albo wybuch jakichś emocji, złości, który może tutaj pogorszyć sytuację. Coś możecie zacząć bez jakiegoś przemyślenia. Niektórzy z Was mogą mieć poczucie, że zostajecie sami z jakimś problemem. Może tutaj być ryzyko jakiejś straty finansowej przez właśnie nieuwagę albo pośpiech.
Słuchajcie, no możecie włożyć tutaj dużo pracy w coś, co nie da Wam tak naprawdę zwrotu. Ryzyko właśnie rozczarowania jakąś osobą, jakąś sytuacją. Może tutaj być kwestia jakiegoś konfliktu, więc y, uważajcie tutaj, tak? Zbyt szybka decyzja, która może wywołać stratę jakichś pieniędzy. Ale też słyszę, że ktoś może się odsunąć, na kogo liczyliście, jeżeli chodzi tutaj o jakąś pomoc. Więc nie wchodźcie tutaj absolutnie w energię braku. Jeżeli potrzebujecie pomocy od kogoś, to również warto o to poprosić. To też nie jest tak, że nie ma wyjścia z tej sytuacji, bo możecie odczuwać też jakieś trudności, jakieś większe wydatki w tym miesiącu. No idą też święta, więc wcale by mnie to nie zdziwiło, że niektóre portfele troszkę się nagną, jeżeli chodzi o wydatki świąteczne. No ale uważajcie tutaj, naprawdę uważajcie. Dobra, co w relacjach? Mamy eremitę, mamy tutaj jakiś wgląd siebie, izolację, ale zobaczymy, żebym nie powiedziała za dużo. Okej. Mamy dwa razy eremitę, słuchajcie. Widzę tutaj mm, taki dystans między wami, albo mm, cisza, która się pogłębia, jakiś tutaj chłód. Ktoś zamyka się w sobie, albo nie chce rozmawiać, unika rozmów. Trochę taka introspekcja, że każdy z was siedzi we własnej głowie, ale dojdzie tutaj do jakiejś konfrontacji, słuchajcie, jakaś prawda wyjdzie na jaw, albo będzie jakieś niespodziewane zachowanie, które dosłownie rozwali tą ciszę między wami. Będzie tutaj jakieś zerwanie iluzji, albo dojdzie do jakiegoś impulsu. Coś tutaj ewidentnie się zawali i widzę tutaj mm, ostrą rozmowę między wami, albo takie słowa, wiecie, rzucane prosto w twarz. Nagły kontakt po ciszy, albo po prostu impulsywne działanie jednej ze stron. Wiadomość, która tu zburzy dosłownie ten y, spokój. I po tej kłótni znowu cisza, znowu wycofanie, znowu oddalenie, przemyślenia każdej ze stron. Każdy wróci do siebie, żeby jakby przetrawić sytuację. Więc dojdzie tutaj do konfliktu między, między wami bardzo możliwe. Albo jakaś wiadomość, rozmowa, która dosłownie padnie jak grom z jasnego nieba. Ktoś wybuchnie, po czym znowu się odcina. Dlatego, że jakaś prawda, która była ukryta, wyjdzie na jaw i wymusi tutaj konfrontację między wami. No jest tutaj jakaś emocjonalna separacja, żeby poukładać sobie coś w głowie. Widzę tutaj też osoby, które mm, mają taki przerywany kontakt w relacji. Możecie do siebie wracać, potem z, się kłócić, potem znowu cisza między wami i znowu wracać, tak? Tak jakby nie było tutaj jakiejś równowagi między wami, jakby nie do końca było jasne, o co tutaj chodzi. Ale przyjdzie tutaj przełom, który może wyglądać jak rozpad, ale będzie też oczyszczeniem dla niektórych z was, bo odkryjecie tu coś, co zmieni sposób jakby patrzenia na relacje. Między wami już czegoś nie będzie się dało udawać, trzeba zobaczyć coś, zrozumieć. I albo odpuścić, albo odbudować coś od nowa, słuchajcie. Bo jedna ze stron może być bardziej impulsywna, druga może być bardziej skryta. Albo po prostu między wami komunikacja może być zawsze ostra, nerwowa, taka, wiecie, impulsywna.
Przede wszystkim szcz-, trzeba tutaj szczerze pogadać, tak? Odważyć się na to, żeby coś z tą sytuacją zrobić, dlatego że takie rozchwianie między wami, że mm, raz oddaleni, raz blisko, intensywnie, ale znowu nerwowo, tutaj jest za duża huśtawka. Trzeba tutaj pewne rzeczy, słuchajcie, mm, przegadać, bo to nigdy nie prowadzi w dobrą stronę. Może tutaj być kwestia jakiejś słownej agresji albo po prostu jakieś raniące słowa. Ktoś po prostu nie ma opanowania albo działa bez refleksji. Mamy tutaj też kwestię tego, że ktoś może mieć tutaj ego na zasadzie, że chce wygrać każdą rozmowę, zawsze chce mieć rację, zawsze uważa, że ta osoba ma albo ostatnie zdanie, albo to, co ona mówi, to taka jest prawda. No okej, co dla singli? No mamy ten nowy początek, ale o co tutaj chodzi z tym nowym początkiem? Rydwan, rycerz monet i szóstka monet. No moi drodzy, dla singli w grudniu jest kwestia tego, że wchodzicie w jakiś nowy rozdział, poczujecie się w końcu wolni, będziecie mieli ochotę w końcu na jakąś nową przygodę, na podjęcia ryzyka, na przykład jeżeli chodzi tutaj o jakąś nową relację, dlatego że wy wchodzicie tutaj w energię, odzyskuję kontrolę nad swoim życiem, mam determinację, mam chęci do działania, zaczynacie tutaj ruszać. Niektórzy z Was mogą zakładać jakieś portale, wychodzić do ludzi, zacząć się spotykać, po prostu szukać kogoś do relacji albo najzwyczajniej w świecie otworzyć się na innych ludzi. Dla niektórych z Was podróże, możecie gdzieś jechać, do kogoś jechać, um, przemieszczać się. Niektórzy z Was mogą poznać kogoś podczas podróży. Gdzieś jakaś sytuacja na przykład związana z autem, nie wiem, pojedziecie gdzieś samochodem na stacji benzynowej, czy Wam się auto zepsuje, czy może to być kwestia, że poznacie jakiegoś mechanika na przykład, tak? Natomiast widzę tutaj kogoś, gdzie może się pojawić w Waszej energii ktoś, kto ruszy powolutku w Waszym kierunku. Może to być osoba bardzo pracowita. Na pierwszy rzut oka może to być, wiecie, taka osoba spokojna, która jakby każdy dzień tej osoby wygląda tak samo, ale jest to osoba taka, powiedziałabym, że stabilna. Jest to osoba lojalna. Przede wszystkim to jest osoba, która w swoim życiu ma ustawione jakieś cele, ma jakiś plan, ale jest to osoba bardzo cierpliwa. I jest tutaj wytrwałość pewnego rodzaju. Ta osoba Wam może dać coś takiego, że poczujecie tutaj w końcu taką równowagę w dawaniu i braniu. Ta osoba może Wam w czymś pomóc, albo Was wesprzeć finansowo, słownie, może się z Wami czymś podzielić, albo na przykład poznacie tą osobę gdzieś, gdzie będziecie działać charytatywnie, na przykład, nie wiem, rozwożąc, rozwożąc jakieś paczki, albo gdzieś na przykład dając jakieś prezenty na szóstego grudnia na przykład, tak? I otworzy Wam to nowe drzwi, tylko że to decyzja będzie zależała od Was, czy Wy w to wchodzicie, czy Wy chcecie się otworzyć na coś nowego, właśnie na jakiś początek. Lub Wy, wchodząc w tą energię, wejdziecie sobie na spokojnie.
Bo będziecie wiedzieć, że budowanie relacji to jest kwestia właśnie, że trzeba też nad tym popracować, że macie swój cel i cierpliwie sobie będziecie do tego dążyć. Na spokojnie, bez stresów, bez nerwów. Właśnie osobę, która da Wam to, czego potrzebujecie, żeby nie było jakiejś chwiejności, tylko po prostu Wy coś dajecie od siebie, a ta osoba daje coś od siebie i wtedy jakby Wam pasuje taki układ. Bo to jest, umówmy się, no zdrowy układ. Może brzmi to chłodno układ, ale chodzi tutaj o, wiecie, o równowagę, tak? Żeby nie było, że znowu się poświęcacie dla kogoś, że znowu oddajecie całego siebie do relacji. Tylko chodzi tutaj o to, że Wy przede wszystkim zaczynacie rozumieć, że w relacjach również musi być równowaga, że jak jedna strona daje, to druga też ma dać. I tak samo jeżeli chodzi o odbiór, jeżeli druga strona Wam coś daje, to też odbierajcie tą energię, te gesty, yy, kwestie właśnie pomocy. Bo może być też tak, że Wy tej pomocy nie chcecie przyjąć, a ktoś może naprawdę być tutaj taki, że będzie chciał dla Was dobrze, tak? I może Wam w jakichś kwestiach pomóc. Także nowy początek idzie tutaj naprawdę na świeżo, więc wykorzystajcie ten potencjał, bo energia tutaj się bardzo mocno zmienia. No dobrze, co w takim razie w, w razie w pracy i finansach? Mamy siódemkę mieczy. O co chodzi z tą siódemką mieczy? Mamy siłę. Sąd ostateczny. I szóstka mieczy. Uważajcie tutaj przede wszystkim na jakieś mm, ukryte działania w pracy. Ktoś może coś kombinować albo grać tutaj nie fair. Uważajcie przede wszystkim na manipulacje, na jakieś kłamstwa, które mogą być zatajane. Trzeba uważać na umowy, na jakieś obietnice albo po prostu na jakąś niejasną komunikację. Też nie pokazujcie swoich planów wszystkim. Zachowajcie tutaj pewnego rodzaju, słuchajcie, strategię. Przede wszystkim w tym miesiącu wygracie spokojem i determinacją, bo macie przewagę. Tylko jeśli nie dacie się tutaj sprowokować, dlatego że asertywność przyniesie efekt, a nie agresja w tym przypadku i cierpliwość to będzie Wasz klucz do sukcesu w tym miesiącu. Możecie tutaj w tym miesiącu podjąć bardzo ważną decyzję albo otrzymać jakiś telefon, jakąś rozmowę, jakąś wiadomość. Niektórzy z Was mogą powrócić do jakiejś starej sprawy, projektu albo osoby, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, tak? Coś, co było zamknięte, może wrócić do rozwiązania. Dojdzie tutaj do jakiegoś przełomu, który zmieni prawdopodobnie Wasz kierunek zawodowy. Niektórzy z Was mogą tutaj odchodzić właśnie od jakiejś trudnej sytuacji. Będzie tutaj jakieś wyjście z, z chaosu, um, koniec stresu. Albo słuchajcie, y, zmiana pracy, dlatego że to miejsce, w którym jesteście na ten moment, było zbyt toksyczne. Możecie tutaj zmienić dział, albo rozpocząć jakiś nowy projekt, albo w ogóle zmienić firmę, słuchajcie. Przyjdzie tutaj przede wszystkim też poprawa finansów dla niektórych z Was po jakimś trudniejszym y, okresie.
Dla niektórych z Was to jest karta brama, więc y, sytuacja wygląda tak, że to może być bardzo ważny krok w Waszej karierze zawodowej, bo jakaś prawda może tutaj wyjść na jaw i niektórzy z Was mogą mieć nawet możliwość zmiany pracy na jakąś spokojniejszą. Może tutaj też być decyzja jakiegoś Waszego szefostwa, która skończy jakiś konflikt i chaos w pracy. Albo rozmowa, która zamyka jakiś mm, stary cykl i otwiera drogę do czegoś nowego, na przykład, nie wiem, awansu albo mm, nowego mm, stanowiska, które będzie dla Was po prostu lepsze, bo pozwoli Wam więcej zarabiać, przez co zakończy się jakaś, jakiś ciężki okres w Waszym życiu, tak? Niektórzy z Was po prostu zwalniają się z roboty, bo nie czuliście się tam, niedo-, czuliście się tam po prostu niedocenieni, tak? Okej. Zobaczmy sobie w takim razie, jaka jest rada dla Was w tym miesiącu. Mamy asa mieczy i szóstka kielichów. Um, rada jest taka, żeby mówić prawdę. Nawet jeżeli będzie niewygodna tutaj. Odetnijcie się od jakiegoś chaosu, od jakichś niejasności albo po prostu udawania czegoś. Podejmijcie tutaj jasną, konkretną decyzję i działajcie logicznie, czyli to, co było wcześniej, czyli ważna będzie strategia, a nie emocjonalne działanie. Odetnijcie po prostu to, co energetycznie Was spowalnia. Nie kierujcie się też tutaj ranami z przeszłości. Patrzcie na ludzi i sytuacje z sercem, ale też bez idealizowania ich. Wyciągnijcie tutaj mądrą lekcję z przeszłych doświadczeń. Możecie też wrócić do czegoś, ale tylko jakby z nową świadomością. Ocencie, co jest sentymentem, a co tutaj w tym przypadku realną wartością. Zamknijcie właśnie to, co wymaga odcięcia, tylko że zachowajcie tutaj mm, takie dobro i naukę, która płynie właśnie z waszych doświadczeń. Patrzcie trzeźwo na przeszłość i nie pozwólcie, żeby jakieś wasze stare wzorce prowadziły was w nowe sytuacje. Ustalcie tutaj jasne granice i komunikujcie się wprost, jakby bez ściem. Podejmijcie teraz właśnie decyzję z głową, ale też słuchając swojego serca, bez lęku. Także to się tyczy całego czytania, słuchajcie, i zobaczymy sobie jeszcze na koniec przesłanie. No mamy tutaj bardzo fajne podsumowanie całego czytania, dlatego że ta karta mówi o tym, żebyście się zmierzyli ze swoimi lękami. Pożegnajcie mm, widma strachu. Lęki, które was zatrzymywały, były tylko iluzją i czas w tym miesiącu stawić czoła temu, co odkładaliście na później. Więc nie uciekajcie, tylko spójrzcie prosto w to, czego tak naprawdę się boicie i ten strach zniknie, kiedy go tak naprawdę nazwiecie. Nie karmcie tutaj takich duchów przeszłości, bo już nie mają nad wami mocy. Odzyskujecie siłę, kontrolę i wolność.
Słuchajcie, to, czego się boicie, nie jest tak silne, jak myślicie, bo strach to jest cień. Przestaje istnieć, kiedy wychodzi na światło prawdy, dosłownie, więc trzymam za Was naprawdę mocno kciuki. Mam nadzieję, że to będzie dla Was dobry miesiąc, dobrych decyzji. Uważajcie tutaj na manipulacje, nie dajcie się tutaj zwieść i słuchajcie swojego serca i umysłu. Połączcie wszystko tak, jak trzeba i działajcie przede wszystkim w zgodzie ze sobą, bo noszenie masek na dłuższą perspektywę tutaj nie zadziała i czasami naprawdę trzeba być szczerym w niektórych sytuacjach, bo to jest najlepsza droga i najlepsze wyjście. Także życzę Wam udanego miesiąca i widzimy się w kolejnych filmach.